Witam wszystkich przedstawicieli rodzaju ludzkiego oraz podłączających się na dziko kosmitów. Tutaj jak zwykle Z. Rozpoczynamy pierwszą grę meczu 2 na 2, który odbył się w ramach meczu reprezentacji Polski kontra reprezentacji Węgier. Mamy tutaj naszych polskich graczy, dwóch TP, Blubla grający jako czerwony zerg oraz jego właśnie team partner Error grający jako jasno-niebieski terran. Ich przeciwnikami z Węgier będą Purple grający tu jako fioletowy terran. No tu to nie jest zbytnie zaskoczenie co do tego koloru. Mate gra jako pomarańczowy protoss. Bardzo ładnie tutaj protosi kojarzą się z kolorem pomarańczowym. Oczywiście Mate buduje już swój pierwszy pylon. Jeśli chodzi o 2 na 2 na mapie, na której się znajdujemy, bardzo ona tutaj według mnie wspiera agresję. Obaj gracze, oba teamy nie znajdują się tutaj zbyt daleko od siebie, relatywnie oczywiście rzecz biorąc. Są w stanie, można powiedzieć, jakoś tak średnio bronić się tutaj, ponieważ mają niedaleko do swoich baz. Jednakże nie jest to wspólna baza, nie jest to wspólne wyjście. Więc może być tutaj ta obrona odrobinkę tutaj utrudniona. W każdym razie bardzo ładnie można także zaekspować. Są tutaj, tak szczerze mówiąc, troszeczkę ukryte te ekspansje, troszeczkę tutaj z tyłu, żeby można właśnie było o wiele łatwiej je ekspować. Blubla już harasuje swojego przeciwnika pierwszym dronem, ugryzł tutaj tego SCV raz, więc na pewno tutaj Axa Direct wypłaci odszkodowanie za coś takiego, jeśli oczywiście ten gracz ma, jeśli ten gracz oczywiście ma wykupione tutaj ACO, CNW, no i ochronę przeciwko zergom. W każdym razie obaj gracze bardzo, oba teamy bardzo ładnie się tutaj, bardzo się ładnie tutaj skautują. Widzimy, Blubla już buduje swój pierwszy spawning pool zaraz po ekstraktorze, więc wybiera już swoje minerały. Będziemy chyba widzieć coś w rodzaju może szybkiego ataku zerglingami. Ten reaktor oraz, który zapewne będzie służył do wymyślania speeda do lingów, może nam tutaj to sugerować. Error tymczasem swoje pierwsze baraki już posiada, buduje pierwszego marina. Jak na razie dosyć standardowo. Mate tymczasem jeden gateway. Czy będziemy widzieć tutaj Cybernetics Core? Dokładnie tak. Jest tutaj także jeden barak u Purple budowany razem z Techlabem. Więc jak na razie wszystko idzie tutaj dosyć spokojnie, nie widzimy jakichś totalnych cheese'ów, jakiegoś tutaj wbiegania robotnikami do bazy swojego przeciwnika. Blubla już wymyśla speed do lingów, tak jak wam mówiłem, więc te pierwsze zerglingi za chwilę tutaj budowane są aż 4 tutaj zerglingi. Oczywiście 2 na 2 różni się bardzo od 1 na 1, chociażby z tego względu, że taki zerg, biorąc tutaj chociażby ten przykład, nie może po prostu sobie zaekspować 15 dronem, ponieważ będzie bardzo, bardzo opóźniony w stosunku do aż dwóch graczy przeciwnych, no i może się okazać, że jego TP po prostu go aż tak nie obroni. Error tymczasem buduje swoje drugie baraki. Mamy tutaj także Techlab oraz wymyślany już Stimpack. Może będziemy widzieć tutaj jakiś rodzaj timing pusha obu tych graczy związany właśnie ze Stimpackiem.
Mate tymczasem, czy widzi tą ekspansję? Nie, ale ma tutaj swojego proba, więc ta ekspansja zaraz zostanie odkryta. No i zobaczymy, jak gracze węgierscy odpowiedzą na tą ekspansję. Purple buduje fabrykę, ma tylko jedne baraki, jest tutaj także zabunkrowany Reaperem. Nie wiem, dlaczego ten Reaper nic tutaj nie robi. W każdym razie, no zaraz zobaczymy, co będzie miało miejsce. Bardzo podoba mi się tutaj Blubla łapie za pierwszą Xelnagę, będzie widział, jeśli będzie miała miejsce tutaj jakaś agresja, no i troszeczkę tutaj złapie może jakąś jedną lub dwie jednostki, jeśli będą szły w tym kierunku. Będzie to bardzo utrudnione, ale no może tutaj coś da radę zobaczyć. Druga Xelnaga jest także złapana. Są naprawdę bardzo ważne te Xelnagi na tej mapie akurat. Purple tymczasem fabryka, fabryka i tutaj dwa dodatkowe baraki, więc po prostu będziemy chyba widzieć dosyć dużą ilość marinów oraz czołgi, jeśli dobrze zgaduję. Mate, potrójny gateway, czy widzimy jakiś robotics facility? Nie wygląda na to, już zbiera oczywiście podwójny gaz. No i chyba będzie miał miejsce atak. Stimpack jest już prawie skończony. Nitropaki tymczasem wymyśla tutaj Purple, więc będzie po prostu szedł Mass Reaper. Mass Reaper, no właśnie z Zergiem jest dosyć dobry. Zaraz zobaczymy, co będzie miało miejsce. Zwłaszcza, że tutaj Mate nie posiada zbyt dużej ilości jednostek. Tymczasem Blubla i Error wpadają na rampę swojego przeciwnika. Czy ten bunkier zostanie zniszczony, a jeśli tak, to czy zdołają zadać jakieś duże obrażenia? Jedynie trzy Reapery zostają bardzo szybko, bardzo szybko okrążone. Mate tymczasem rzuca sobie tutaj force fielda i sam siebie zablokowuje. Razem tylko z jednym maruderem nie jest w stanie pomóc swojemu przeciwnikowi, przepraszam bardzo, sojusznikowi. Kolosalny błąd. Blubla przepraszam bardzo, Purple tymczasem traci wszystkie chyba swoje SCV. Zostały tutaj jedynie dwa, nie wiem za bardzo, gdzie one się znajdują, dokładnie tak. Jedynie jeden SCV znajduje się tutaj. Error z Blublą tymczasem atakują Protossa, który w końcu zdołał wejść na tą rampę i zobaczymy, chyba Mate nie będzie w stanie tej ilości jednostek pokonać. Zaraz zobaczymy, co będzie miało miejsce. Jedynie trzy marudery, więc chyba jednak Mate obroni swojego sojusznika. Tymczasem po drugiej stronie mapy mamy tutaj proxy pylon, front pylon warpujący, który właśnie warpuje się pod naturalem Blubly. Zobaczymy, zobaczymy. Purple jest tak z tyłu, że nie wyobrażam sobie, w jaki sposób mógłby wrócić do tej gry. No i technicznie ta gra przez chociaż chwilę staje się tutaj 1 na 1. Mate tymczasem wychodzi w stronę swoich przeciwników. 52 kontra 47 i 45. Nie sądzę, żeby cokolwiek był w stanie tutaj zrobić. Mate tymczasem przywołał tutaj trzy stalkery, ale zostają one bardzo, bardzo szybko zdjęte przez marudery ze Stimpackiem. No i zobaczymy tutaj, czy Error będzie w stanie tutaj zniszczyć swojego przeciwnika. Czy w jakiś sposób Mate, nie wiem, chyba nie będzie w stanie w jakikolwiek sposób wrócić tutaj swojego sojusznika do tej gry. Error traci wszystkie, przepraszam bardzo, nie Error, tylko Mate traci wszystkie jednostki. Jak na razie posiada jedynie 3 zeloty, jego sojusznik posiada 5 Reaperów, ale to jest bardzo, bardzo mało. Zobaczymy, czy będzie w jakiś sposób harasował tutaj, chyba ten speed jest już wykonany. No i zobaczmy, jest tutaj duża ilość soczystych dronów. Jeśli zada dużo obrażenia, no to może się okazać, że w jakiś sposób do tej Gry. Purple wróci. Tymczasem oczywiście jest tutaj atakowany przez Queena. Zerglingi także znajdują się tutaj dwa Reapery już padły, kolejne trzy padają w zasadzie bardzo, bardzo szybko i w tym momencie Purple poddaje partię. GG. Wow, no cóż za świetny atak naszych tutaj obu graczy. I według mnie ogromny, wręcz kolosalny błąd Mate'a, rzucenie tego force fielda. Ten force field to oczywiście byłby bardzo dobry, gdyby został rzucony 10 sekund wcześniej. A w momencie, w którym został rzucony, w tym momencie jedyne, co zdołał odgrodzić, to jednego Marudera i wszystkie jednostki Protossa, które starały się pomóc swojemu sojusznikowi, więc naprawdę kolosalny błąd. No i ja dziękuję bardzo za oglądanie i za chwilę przejdziemy do gry numer 2.